Jednym z najważniejszych elementów w efektywnym odchowie prosiąt jest właściwe przygotowanie matek, czyli loszek remontowych. Loszki remontowe do masy ciała około siedemdziesięciu kilogramów mogą być prowadzone jak tuczniki, ale później musi nastąpić radykalna zmiana, zarówno w zakresie żywienia, jak i warunków utrzymania. Przede wszystkim chodzi o to, że loszki powinny być utrzymywane w małych grupach, po to, żeby lepiej nad tymi grupami panować, zarówno w zakresie behawioralnym, jak i obserwacji statusu zdrowotnego. Żywienie musi być bardziej restrykcyjne ze względu na to, że konieczne jest wyhamowanie tempa wzrostu i zastymulowanie odkładania wielkie, większej ilości tłuszczu. W późniejszym czasie mm, konieczne jest obserwowanie wystąpienia pierwszej rui. Pierwsza ruja powinna być odnotowana ze względu na to, że po jej wystąpieniu można zastosować procedurę tak zwanego żywienia bodźcowego, zwanego powszechnie flushingiem. Pełna procedura trwa około dwudziestu jeden dni, zatem przez pierwszy okres dziesięciu do dwunastu dni stosujemy deprywację pokarmową, po której zaczynamy loszki żywić bardzo intensywnie, specjalnie dobraną paszą wysokoenergetyczną. Do tej paszy dodaje się specjalne dodatki o wysokiej strawności i właśnie wysokiej wartości energetycznej w celu zastymulowania funkcji układu rozrodczego. I taka loszka może po wejściu na porodówkę dać nam pełnowartościowy i duży miod.